Przyszłość zdecydowanie jest elektryczna i związana z elektryfikacją, ale również szeroko pojętą dekarbonizacją, zarówno pojazdów osobowych, jak i ciężarowych. Branża automotive ma obecnie wiele wyzwań, które musi sprostać, ale wszyscy znają jeden wspólny cel, ten, który jest na końcu tej ścieżki, czyli właśnie dekarbonizacja. Myślę, że aby sprostać tym wyzwaniom, trzeba spojrzeć na te problemy z trochę innej perspektywy. Z jednej strony mamy globalny wyścig o surowce, o dominację na rynku surowcowym, ale też na rynku nowych technologii, jak chociażby baterie litowo-jonowe. Trzeba spojrzeć jeszcze raz z tej perspektywy geopolitycznej, w jaki sposób zapewnić warunki, w jaki sposób ukształtować europejską gospodarkę, aby sprostała w tym globalnym wyścigu, gdzie mamy szanse, gdzie są zagrożenia oraz jacy gracze pojawiają się na rynku, którzy sprawiają, że te karty rozdawane są zupełnie na nowo. Z drugiej strony perspektywa europejska pokazuje, że nie wszystko do tej pory się udało, że tempo zmian nie jest zadowalające, ale są rozwiązania, które mogą wesprzeć zarówno pod kątem gospodarki, wesprzeć użytkowników pojazdów, ale również stworzyć warunki ku temu, aby elektromobilność rozwijała się i wróciła znów na odpowiednie tory. Pozostaje nam ostatnia perspektywa, perspektywa krajowa. Myślę, że tutaj również gospodarka powinna być na pierwszym miejscu, ponieważ jeśli załatwimy w odpowiedni sposób kwestie gospodarcze, wesprzemy przedsiębiorców w tworzeniu nowych technologii, będzie ich stać, aby użytkować też te nowe technologie. Zdecydowanie elektryfikacja pokazuje nam te kierunki zmian i niesie za sobą wiele pozytywnych aspektów, między innymi to, że osoby, które skorzystają, czy zaczynają użytkować pojazd, czy chociażby go przetestują, zazwyczaj nie chcą wracać już do pojazdów spalinowych, ponieważ mają tutaj większy komfort, mogą parkować w niektórych miastach bezpłatnie, mogą korzystać z buspasów, a także odczuwają zupełnie mniejszą emisję chociażby hałasu. Oczywiście nie wszyscy jeszcze będą mogli swobodnie korzystać z pojazdów elektrycznych, ale zmienia się całkowicie perspektywa użytkowania i dobieramy pojazd do naszych potrzeb, do tego, gdzie się poruszamy, do tego, w których miejscach możemy ładować ten pojazd oraz to, że jesteśmy częścią tej zmiany. Kongres MOVE przede wszystkim skupia ekspertów, administrację oraz wszystkich uczestników tego rynku, a także osoby zainteresowane dekarbonizacją transportu, rozwojem tego transportu. Jest to niewątpliwie duża platforma do tego, aby wymieniać się wiedzą, doświadczeniami wymieniać się oczekiwaniami też rynku, ponieważ tworzymy podczas kongresu bardzo dużo rekomendacji, z którymi pracujemy przez najbliższy rok aż do następnego kongresu. Następna edycja kongresu MOVE odbędzie się już 23 kwietnia 2026 roku na terenie Targów Poznańskich. Tradycyjnie organizatorem jest Grupa MTP, a organizacje jak Polska Izba Rozwoju Elektromobilności oraz Polski Związek Przemysłu Motoryzacyjnego zapewnia to, abyśmy dyskutowali na najważniejsze tematy związane z rynkiem automotive i elektromobilności oraz aby na kongresie pojawili się eksperci. Zapraszamy serdecznie już na następną edycję.